Hej wszystkim, dzisiaj kolejny filmik bez twarzy, a dzisiaj przychodzę do Was z upominkami, z prezentami na Mikołajki, na święta, zależy co kto obchodzi, będą to takie małe drobiazgi, które każdy może zrobić i wydaje mi się, że będą na każdą kieszeń, więc zaczynamy. Będziemy potrzebować przede wszystkim nożyczek do odcięcia tasiemek i taśmy dwustronnej. I co ja tu mam? Słodycze różnej maści, takie co możecie kupić w opakowaniu, najlepiej wychodzi. Torebka z kalendarza adwentowego jedna, części takie, ogrzewacz, winko małe, kawki, herbatki. Te krasnale znacie z mojego haulu, są po 4 zł przeliczając, jakoś tak wychodzi. Gumki do włosów z tymi modnymi wstążkami, kubeczki dwa, taką niespodziankę. Tutaj kosmetyki. Jeszcze dwa krasnale, oczywiście jeszcze wstążeczki, kokardeczki, takie tego typu drobiazgi. No więc tak, zacznijmy od pierwszej rzeczy. Weźmiemy sobie tą torebkę z kalendarza i zrobimy taki elegancki zestaw dla mamy, może siostry, zależy kogo tam macie. A mamy tutaj tak, to będzie fioletowy raj i mamy tak, fioletową maskarę do rzęs. Możecie wyjąć z tego opakowania, ale ja zostawię z tego względu, iż wiecie, tak wygląda bardziej, wiecie, no widać, że nikt tego nie używał. Mamy fioletową pomadkę do ust. Wkładamy ją tutaj. Fioletowe lakiery do paznokci. Tak oto się prezentują. No, fioletowe bordo, ale wszystko praktycznie w jednym kolorze. I utwardzacz przede wszystkim, chyba że wiecie, ktoś lubi hybrydy, ale w tych <laughs> czasach lakiery są moim zdaniem tańsze i ten utwardzacz utwardzi Wam lakier na, myślę, minimum tydzień takiego użytkowania normalnego, bez żadnego, wiecie, oszczędzania się, że tak powiem. I tak, tu mamy pierwszy zestaw. Troszkę nam się nie domyka, ale to nie szkodzi. To musimy wsadzić do środka. O. Takie wiecie, żeby to było ładne. No, niezbyt apetycznie to wygląda. Więc chyba tę maskarę trzeba wyciągnąć z tego opakowania. Jednak wyciągamy i wrzucamy bez tego. I tak. Teraz możemy ładnie to zamknąć. Aha. Oczywiście zakleić z tyłu taśmą, by nikt się tam nie dostał do środka. I co najprostsze, Bez żadnych pierdów dupereli bierzemy takie coś, taką kokardkę i przyklejamy. I w ten sposób mamy ładnie, estetycznie, że tak powiem trochę ekologicznie zapakowany prezent w torebeczkę dla jakiejś kobiety, że tak powiem. Odkładamy na bok. I tak, kolejną rzeczą może być takie oto winko, wiecie, żeby rozgrzać kogoś i można ozdobić to w ten sposób, że ja mam tutaj takiego krasnoludka, wiecie, i można zawiesić go tutaj, o, w ten sposób i mamy ładny taki upominek na Mikołajki dla kogoś 18+, oczywiście dorosłego. I możemy dodać jeszcze tutaj taki ogrzewacz. Te ogrzewacze, wiecie, na tą blaszkę. I można go przykleić na taśmę dwustronną, wiecie, to się łatwo odkleja, więc nie będzie żadnego problemu. Wiecie, żeby nie był taki za bardzo ubogi ten upominek, prezent, więc tutaj można na taśmę dwustronną, o. To się później bezproblemowo odklei, albo jak macie taką taśmę, wiecie, przeźroczystą, to tak na dwa razy. I czekajcie. O, odklejamy i możemy tak ładnie przymocować tutaj. O, i macie taki oto upominek dla kogoś, jakiegoś zmarzlucha, wiecie, grzańca może sobie zrobić, a dodatkowo ma Mikołaja na Mikołajki, wiecie, na święta i ogrzewacz do dłoni. Także tak, to była kolejna propozycja. Następną propozycją jest najprostsza. Można kupić i w sklepach są teraz dostępne dla najmłodszych, to będzie propozycja, takie oto serki z takimi maskotkami, że tak powiem. Chyba, no dobrze powiedziałam. I ja to kupiłam gdzieś około, no nie wiem, chyba to więcej niż 10 zł kosztowało. Kupiłam to w Netto. Nie wiem, czy w Polsce jest Netto, ale jak jest, to tam właśnie są dostępne takie bajery. Myślę, że w Biedronce też. I myślę, nie jeden mały przedszkolak ucieszy się z takiego prezentu. Do wyboru był jeszcze pingwinek i Mikołaj, więc na Mikołajki, ale ja wzięłam takiego oto bałwanka i myślę, że to też jest bardzo ładny prezent. I też można mu przykleić kokardkę tutaj gdzieś, albo po prostu wziąć wstążeczkę w kolorze niebieskim, odciąć kawałek i przewiązać tutaj na tym łączeniu. Zaraz Wam pokażę. O, tutaj zawiązać na kokardkę.
I wiecie, najlepsze z tego wszystkiego, pociągnąć nożyczkami, żeby to się zrolowało nam ładnie. No to nie wyszło. O! I macie taki mały upominek dla jakiegoś małego brzdąca, że tak powiem, przedszkolaka, młodszy wiek szkolny, więc myślę, że to się prezentuje bardzo uroczo i cudownie. I tak, to jest kolejny pomysł na prezent. Kolejnym pomysłem jest taki kubek, wiecie, słodyczowo-kawowy i myślę, że tutaj tak, można wrzucić ciasteczka, można wrzucić kawki. Oj, przepraszam, nie chciałam szturchnąć. Można wrzucić dwie kawki, można wrzucić dwie herbatki. I można to już tak dać w takim, wiecie, w takim zestawie. Ale ja dorzucę jeszcze takiego krasnoluda, że tak powiem. I to może być zestaw dla pana. Taki oto krasnolud, ale dorzucając na przykład taką oto, wiecie, zamiast kokardy gumkę, gdzieś tu, no jednak tutaj muszę wsadzić, o, tutaj, już <laughs> macie ozdobę. I to jest na przykład taki upominek dla dziewczyny jakiejś, nie wiem, dla siostry, dla koleżanki z pracy, z klasy. Myślę, że się ucieszy z takiego oto upominku. A kolejnym, taki bardziej też znowu kosmetyczny, to oczywiście możecie wrzucić też krasnala, jeśli macie, ale oczywiście tutaj kawkę, też dwie herbatki. To podstawa, żeby zrobić taki upominek. Tu możecie wrzucić jakieś inne batony, słodkości i dodać taki oto w Action kupiony, nie wiem jak to nazwać, brokat w takim starym wydaniu, w takim, no nie wiem, kiedyś panie się perfumowały, bardzo takie eleganckie to jest. To nie jest drogie, to kosztuje coś około 10 zł. Tu jest zapach waniliowy, ale widziałam, że są jeszcze unicorny i dorzucić do tego taką różę, błyszczyk. On się tak prezentuje, on jest w opakowaniu, ale lepiej go wyciągnąć. On jest taki różowy, więc też nie był drogi, też można go dostać w Action, więc oto taki kolejny zestawik. No i tutaj mi zostały tylko takie, wiecie, rzeczy pomocne. I jeszcze raz Wam zaprezentuję. To tak, ten zestaw taki dla eleganckiej pani, można powiedzieć. Tu zestaw taki dla koleżanki.
Tu zestaw dla jakiegoś maluszka, że tak powiem, bardzo prosty. Tutaj taki elegancki dla mamy, myślę, najlepiej by się sprawdził. Taki fioletowy zestaw w białym opakowaniu. I taki zestaw 18+ dla kogoś dorosłego. O, i tak. Nie chcę stać, widzicie? Stoi. I tak, to są moje pomysły, zostały jeszcze słodycze w tle. Moje pomysły na upominki mikołajkowe, prezenty pod choinkę nawet, nie musicie tego akurat dawać na Mikołajki. Może wystarczy taki, wiecie, jakaś słodkość, Mikołaj. I tak, zapraszam na inne moje filmiki. Bye.